Witam serdecznie, moje drogie, kochane single, na czytaniu zaklęć miłosnych dla osób, które są wolne. I teraz filmik, który się pojawił wcześniej, dotyczył związków partnerskich, małżeńskich, które są już z jakimś stażem. Tak tutaj oczywiście jest to dla singli. A dla singli muszę to powiedzieć, że jest to istotne. Proszę pamiętać, że jeżeli chcecie przywołać miłość, yy, uczucia partnera, to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wiecie, że ta osoba jest wolna. Jeżeli ta osoba prowadzi inne życie, ma drugą rodzinę, miłość, nie wolno Wam w żaden sposób używać zaklęć na tą osobę, ponieważ jest to wtedy wbrew jej woli. Działamy tutaj tylko poprzez białe zaklęcia, czyli jeżeli chcecie kogoś spotkać po prostu na swojej drodze, i ja takie zaklęcia będę Wam czytać, więc używamy zawsze zaklęć tylko w dobrej wierze, nie krzywdząc, nie ingerując w życie innej osoby, ani zakłócając jej życia. Proszę o tym pamiętać. A teraz przeczytam Wam zaklęcia autorki. Mogę powiedzieć tylko tyle, że jest to pani Joanna, która oczywiście oprócz zajmowania się tarotem, bo z tego też tytułu tą książkę nabyłam dawno temu, oprócz zajmowania się tarotem, numerologią, horoskopami, to jeszcze oczywiście ma swoje zaklęcia, które gdzieś kiedyś zostały też jak gdyby zmodyfikowała z dawnych, starodawnych jakichś zaklęć. Wiele tych zaklęć przetestowała też na sobie i jest to bardzo popularna książka, ponieważ ja kupując ją z drugiej ręki zapłaciłam za nią chyba, nie wiem, dwieście coś złotych, <laughs> a tak naprawdę normalna cena jest około dwudziestu do trzydziestu złotych, więc słuchajcie, jest to rzeczywiście bardzo książka ceniona teraz, a nie ma już jej wydanej ponownie. W związku z powyższym tutaj no jest warta, warta tego, tej treści, którą w sobie zawiera. Ponieważ no, są tutaj prawa autorskie, nie mogę pokazywać tej okładki, ani też mówić, od kogo to jest, bo nie chciałabym, aby to, ten filmik został usunięty, ani też, żebym ja miała z tego tytułu problemy, a wyjątkowo chciałam wam się, z wami się podzielić tymi treściami zaklęć, bo uważam, że może się komuś rzeczywiście one mogą przydać, tak? A czytając tą książkę, bo czasami wracam do starych książek po, po, po jakimś tam czasie, po roku, po dwóch, do tej chyba właśnie wracam po dwóch latach jeszcze, natknęłam się właśnie na tych ostatnich stronach na te zaklęcia i uznałam, że po prostu Wam je przeczytam. Nie będę udawała, że ja je znam na pamięć i tak dalej, po prostu Wam je przeczytam, bo Z niektórych nawet ja korzystałam, więc tutaj jak najbardziej zostawiam Wam tutaj wolną wolę, natomiast przeczytam Wam treść te, tej, tych zaklęć i ważne jest, aby robić to tylko i wyłącznie z dobrą intencją, ze szczerością swoich potrzeb i chęci i uczuć i oczywiście skrupulatne stosowanie się do zapisu, który w tym zaklęciu się znajduje. Ok, kochani, żeby nie przedłużać, zaczynamy, bo trzy minutki już mówię, więc myślę, że wystarczy. Pierwsze zaklęcie, będę chciała Wam przekazać dwa. Pierwsze zaklęcie mm, dotyczy, ym, moi drodzy, przywołanie miłości. Więc jeżeli jesteście singlami, a chcecie przywołać miłość, myślę, że to będzie dla Was odpowiednie. I dosyć długie jest y, to zaklęcie, więc teraz proszę słuchajcie uważnie, a później sobie przewijajcie i notujcie. Zaczynamy. Przywołanie miłości. Jest to zaklęcie, którym możemy przywołać jakąś niekoniecznie konkretną osobę. Po prostu zależy Wam na uczuciu, na miłości, a nie na konkretnym brunecie, yy, z, wiecie, z jakimś tam tatuażem na palcu, którego widzieliście wczoraj, tak? Zaczynamy. W uprzednio przygotowanym miejscu ułóż rekwizyty. Dwie świeczki, białą i czerwoną. Motek czerwonej przędzy. Płatki białej i czerwonej róży. Biały cukier. Twoje imię napisane czerwonym tuszem na białym papierze. Małą czarkę, igłę lub szpilkę. Bardzo ważne jest, aby obdarzyć te przedmioty własną energią. Dlatego, dlatego dłonie nad rekwizytami trzymaj tak długo, aż poczujesz ciepło i mrowienie. Czyli jeżeli rozłożycie te atrybuty, o których tu powiedziałam, trzymajcie obydwie dłonie dosłownie w taki sposób, aby poczuć, jak ta energia z tych atrybutów, przedmiotów do Was idzie. Ok? Idziemy dalej. Zapal czerwoną świecę. Biały cukier, płatki róży i papier z Twoim imieniem włóż do czarki. Wymieszaj. Szpilką lub igłą wypisz na białej świecy słowo miłość i własne imię. Weź świecę do ręki, ściśnij oburącz i powtórz siedmiokrotnie ułożone przez siebie słowa, którymi zaklinasz miłość. To muszą być Twoje słowa, obojętnie jak miałyby wybrzmiewać. Kartkę wyjmij teraz z czarki i włóż pod świecznik.
Ustawiając w centrum miejsca, które zostało przeznaczone na magiczne działania. Czyli musicie mieć po prostu jakiś kącik przeznaczony gdzieś na komodzie. Proszkiem z czarki złożonym z cukru i płatków róży narysuj wokół świecznika serce. Patrz długo w świecę i płomień. Oddychaj głęboko. Wyobraź sobie siebie jako osobę już szczęśliwą. Weź do ręki przędzę i przewiń motek na drugą rękę, a następnie ponownie do stanu wyjściowego. Odłóż go delikatnie na bok. Uważaj, żeby nie upadł. To symbol uczucia, na które czekasz. Podziękuj patronom, zgaś obie świece, odwołaj swoje magiczne działanie i poczekaj. Powtarzaj to przez siedem kolejnych dni. Potem, kiedy uznasz, że czar już działa, wysyp mieszankę cukru i ziół na najbliższy trawnik. Poproś, aby w momencie wchłonięcia płatków i cukru przez ziemię w Twoim życiu pojawiła się miłość. Koniec zaklęcia. Następne zaklęcie, kochani, mówi już o konkretnej osobie. Na przykład wakacyjną miłość, bądź jakiegoś kolegę, który wiecie, że jest wolny oczywiście, i to powtórzę jeszcze raz, bo możecie zrobić krzywdę sobie i komuś. Zaczynamy. Schowaj do białego, lnianego, własnoręcznie uszytego woreczka jakąś rzecz, która przypomina Ci chwilę z ukochaną osobą. Czyli to może być właśnie wakacyjna miłość, to może być jakiś kolega, z którym sympatycznie się coś zaczęło, ale się gdzieś tam rozwiało. Kogoś, kogoś, kogo znacie, ale też wiecie, że jest teraz wolny. Do woreczka włóż na przykład suszony kwiat, muszelkę, bądź po prostu zdjęcie tej osoby, jeśli posiadasz. Musi to być rzecz, która przypomina Ci chwilę z tą ukochaną osobą. Woreczek zawiąż czerwoną kokardą i noś przy sobie. To naprawdę działa. Yy, koniec oczywiście, kochani, zaklęcia. Yy, I patrzę jeszcze tutaj yy, yy, jeszcze na jakieś konkretniejsze, jakieś jedno, ale myślę, że dla singli to jest wystarczające.
Jeżeli macie jakieś pytania od, odnośnie tych zaklęć, <clears throat> aczkolwiek przeczytałam Wam całą ich treść, ale mam tutaj jeszcze inne <clears throat> zaklęcia, yy, na przykład na ognistą miłość. Jest to zaklęcie stosowane w sytuacji, kiedy niby wszystko jest w porządku, ale ciągle czegoś w tym związku brak. Yy, więc <clears throat> jeżeli macie jakieś, no to <clears throat> jesteście tutaj samotni, bo to jest akurat zaklęcia są dla singli, ale jeżeli się pojawią jakieś pytania, jeżeli byś, byście chcieli jakiś konkretny jeszcze, jakieś konkretne zaklęcie, to piszcie mi w komentarzu. Jeżeli takie zaklęcie znajduje się w tej książce, bo tylko tą książką będę się posługiwać, to jak najbardziej nagram kolejny filmik i tutaj yy, przeczytam Wam treść tego mniej więcej zaklęcia, tak? Yy, Gdyby, gdyby były jakieś dodatkowe jeszcze pytania, bądź jakieś coś nie zostało zrozumiane, to możecie do mnie pisać, aczkolwiek wszystko myślę, że powiedziałam, ponieważ te zaklęcia są konkretnie rozpisane pod daną nazwą i tutaj nic więcej nie ma. Zapraszam naprawdę do testowania tego. Mam jeszcze inne zaklęcia innej autorki, <clears throat> ale one są związane akurat z tarotem i tamte akurat rzeczywiście ja jestem w trakcie testowania, więc może kiedyś się z Wami podzielę, ponieważ do tego jest potrzebna talia kart tarota. Wiadomo, że nie, nie wszyscy posiadają, ci, którzy się interesują, mogą taką talię mieć, ale w większości z Was przychodzą tutaj na kanał wysłuchać właśnie jakiejś informacji, wiedzy, <clears throat> horoskopu, a niekoniecznie posiadacie karty i nie będziecie wydawać na to teraz pieniędzy, więc tutaj tamte zaklęcia są zupełnie, zupełnie inne. Więc tak, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego i abyście znaleźli swoją miłość, aby te zaklęcia prawidłowo zostały przez Was wykonane i abyście otrzymali i spotkali tą osobę, której tak bardzo potrzebujecie i którą tak naprawdę chcecie odnaleźć. I tą, która jest Wam jeszcze nieznana, bądź tą, która jest Wam znana, ale z jakiegoś powodu się gdzieś coś rozeszło i, i możecie ją przywołać od nowa, pamiętając, że tylko wtedy, kiedy ta osoba jest wolna i nie niszczycie komuś życia. Wszystkiego dobrego Wam życzę, moje drogie, kochane, yy, kochani subskrybenci i widzowie. Wysyłam serducho. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to oczywiście zapraszam tutaj do kanału, bo te zaklęcia i ten filmik jest dosłownie wyjątkiem po dwóch latach praktycznie tutaj kanału. Yy, miałam taką potrzebę jakoś tak wyjątkowo, nie wiem czemu, żeby takie zaklęcia dla Was tutaj przeczytać. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!